I do przodu! A, jesteście świetni. Bardzo dobrze wam idzie. I wszyscy razem głośno! I uwaga, rączki na ramiona sąsiada. Na ramiona. A teraz cofamy pociągiem. Pociąg cofa. I trzymamy na ramionach rączki. I cofamy. I do przodu. Oj, wspaniale wam idzie. I cofamy. I do przodu. Oj, fantastyczny piknik. Fantastyczni uczestnicy. Gratuluję. Jak będziecie słyszeć o, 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 to wszyscy krzyczą, ok? O, o. O, bardzo dobrze, ale ma być głośniej. I uwaga, piknik! O, o. O, bardzo dobrze.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja O, ja pragnę jej, jej, bo pragnę jej, jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I wszyscy razem.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I rączki w górze, klaszczemy i tupiemy.
I głośno śpiewacie teraz wy, że do ostatniego tchu. Uwaga! Że do ostatniego tchu będziesz całym. Oj, wspaniale. No to za rączki w lewo, jedziemy!
Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu. Bez kochania ginę tak, jak zamknięty w klatce ptak.
I kółeczko do środeczka.
Nie chcę więcej ptakiem być, chcę nareszcie zacząć żyć.
I do środeczka.
Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu. Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu.
Bo ja cię kocham, bo ja cię kocham, bo ja cię kocham.